Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci, co to jest Notion, do czego warto go używać i jak w ogóle zacząć przygodę z Notion. Zacznijmy od początku. Notion jest to swego rodzaju aplikacja do organizowania swojego życia, tak jest nazywana. Można tam tworzyć przeróżne, czy to listy zadań, czy to na przykład jakieś wiki, bazy danych, wszystkie listy Kanban tak zwane, czy przeróżne inne rzeczy, które przydadzą Ci się przy organizowaniu własnego życia. Jest to darmowy program, który umożliwia pracę dla jednej osoby w darmowym planie lub również możesz wykupić taką licencję dla większej ilości osób. Notion jest dostępny zarówno na swoim komputerze stacjonarnym, w przeglądarce, jak również na urządzeniach mobilnych. Założenie Notion zajmuje zaledwie kilka sekund. Razem ze mną przejdziemy przez proces zakładania konta i pokażę Ci, co Notion potrafi i jak zacząć w ogóle tą właśnie organizację swojego <laughs> życia. Zaczynamy. Aby założyć Notion, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Google Notion i pojawia się pierwsza strona. Wchodzimy sobie na nią lub możecie użyć również linku dostępnego w opisie i mamy Try Notion for free lub tutaj na górze login, jeśli już założyliście to konto. Możemy założyć konto albo zalogować się na już stworzone wcześniej konto. Tak naprawdę założenie, tak jak mówiłem, trwa zaledwie kilka sekund. Wystarczy kliknąć Try Notion for free i tutaj możemy albo zarejestrować się za pomocą konta Google, albo za pomocą konta Apple'owskiego. Natomiast również możemy stworzyć konto przez naszego maila. Ja zaloguję się przez konto googlowskie. Trwa to, tak jak mówiłem, kilka sekund i po chwili nasza przestrzeń robocza, ponieważ tak to się mówi na Notion, będzie już zaraz gotowa. Aktualnie korzystam z przeglądarki, w innym materiale zajmiemy się aplikacją na komputer. Tutaj musimy wyrazić zgodę. Dla kogo planujesz użytkowanie Notion? Dla mnie bądź dla naszej drużyny, czyli możemy wypróbować za darmo przez jakiś okres czasu. Kosztuje to prawdopodobnie kilka dolarów. Ja klikam tylko dla mnie i weź mnie do Notion. Chwilę trwa ustawianie przestrzeni i jesteśmy gotowi. I mamy teraz dwie drogi. Albo korzystać z szablonów dostępnych na samym początku, lub możemy wyczyścić naszą przestrzeń roboczą i zacząć od jakby czystej kartki. Klikamy oczywiście Clear Template, czyli wyczyszczamy, czyścimy te wszystkie szablony i mamy taką przestrzeń roboczą. Jeśli nie jest, jeśli chcielibyście przejść sobie przez tutorial Notion, no to tutaj ma kilka takich ciekawych porad, co potrafi ta aplikacja. Ja sobie usunę tą stronę I zaczniemy od czystej kartki. To jest czysty taki szablon, czysta nasza przestrzeń robocza. Po lewej stronie jeszcze chwilę sobie przejdziemy przez to, co jest dostępne na Notion. Jest oczywiście nasze konto. Możemy szybko znaleźć jakieś rzeczy, aktualne update'y, ustawienia. Tu się zaczyna już nasza przestrzeń robocza. I mamy również szablony, możemy zaimportować treści i jak również mamy śmietnik. Po prawej stronie szybkie opcje do udostępnienia, do komentowania, sprawdzenie, co się zmieniło. Możemy przypiąć aktualną przestrzeń roboczą do naszych ulubionych rzeczy, jak również więcej dostosowanie już treści. Żeby stworzyć nową treść, to wystarczy kliknąć Add Page, bądź korzystać z tej, której już utworzyliśmy. Ja kliknę Add Page. Jak widzicie, tworzą się kolejne nasze takie strony. I teraz co możemy z tym zrobić? Możemy strony przypinać do stron, tworzyć taką, takie jakby drzewo. Teraz kiedy rozwiniemy, mamy kilka stron pod sobą. Oczywiście tych drzew, tych gałęzi, jak tak drzewo idzie do góry, możemy tworzyć ile tak naprawdę chcemy. W Notion, zaletą Notion jest nasza tutaj wyobraźnia, tylko nas ogranicza. Możemy stworzyć przeróżne rzeczy i dopasować je do siebie. E, tak więc już wiemy, że możemy przypinać inne strony do, do kolejnych stron. Ja na razie to sobie pousuwam. Wróćmy do tej naszej pierwszej strony, którą sobie stworzyliśmy. I tu możemy wpisać tytuł witryny. Załóżmy, zróbmy sobie na przykładzie listę zadań. Lista zadań. I teraz mamy możliwość zaczęcia pustej z ikoną, pustej całkowicie, skorzystania z szablonu. Jak to wygląda? Otwiera się nowa strona i możemy znaleźć task list. Tak naprawdę możemy wykorzystać już istniejącą, jak również przejść przez przeróżne e, inne tutaj rzeczy. Blog post, jak może wyglądać, habit tracker, czyli śledzenie nawyków. I jeśli chcemy zastosować jakiś szablon, to klikamy Use this template. Możemy również stworzyć z naszej przestrzeni roboczej e, tak naprawdę table, board, list, kalendar lub galerię albo timeline. To są takie ciekawe dodatki, w jaki sposób na przykład możemy kontrolować nasze projekty. Jeśli klikniemy table, to pojawia się taka jakby lista, e, która, do której możemy dodawać różne zadania. Ale to zaraz się tym zajmiemy. Jeszcze sobie wróćmy do naszego, naszej listy zadań.
Zaczniemy od początku. Jak widzicie, możemy albo wpisywać różne rzeczy. To zadań na dzisiejszy dzień. I jeśli użyjemy tej ikonki ukośnika, to pojawia nam się takie nowe okienko, gdzie możemy wybrać, co dokładnie chcemy wpisywać. Czy to ma być tekst, strona, lista to do, jakieś takie nagłówki, jedynka, dwójka, trójka. Możemy stworzyć bullet list, czyli taką listę od kropek. Możemy stworzyć listę od jeden, dwa, trzy, czyli będzie kolejno się numerowała. Jak również możemy zrobić rozwijaną listę, wstawić cytat i pełno innych więcej rzeczy. Jak widzicie, tak jak mówiłem, wyobraźnia jest tutaj limitem. My sobie stworzymy to-do list, czyli sprzątnąć pokój, wyprowadzić psa, na przykład odrobić lekcję. Mamy tak naprawdę najprostszą stworzoną listę zadań w Notion. Zajęło nam to dosłownie kilka sekund. I jeśli wykonamy jakieś zadanie, to możemy sobie po prostu kliknąć i nasze zadanie jest zrobione. Możemy również odkliknąć, jeśli tego nie zrobiliśmy, a także możemy przenosić te zadania, czyli na przykład jeśli chcemy na jutro, to w przypadku gdy nie wykonamy jakiegoś zadania, a chcemy do niego wrócić, to możemy, trzymając za te sześć kropeczek, przenieść sobie na dół i mamy gotowe. Również możemy całe sekcje przenosić do boku i możemy w, we własny sposób personalizować naszego Notion. To jest taka prosta, proste zadanie. Spójrzmy, spójrzmy jeszcze, co możemy stworzyć. Możemy również do tego zrobić Notion. Możemy zrobić również do tego listę, czyli jeśli chcielibyśmy dać tutaj zabrać na jutro do szkoły, to możemy wpisać sobie piórnik, farby, kredki, cokolwiek się teraz nosi do szkoły, blok techniczny. Mamy zrobioną taką listę zadań. Natomiast spójrzmy jeszcze na przykład rozwijaną listę. Pamiętaj o niespodziance. Możemy zrobić taką rozwijaną listę, wtedy ta, będzie to taka swego rodzaju ukryta treść. Kupić prezent dla Agnieszki W sklepie papierniczym. Papierniczym. I teraz gdyby ktoś chciał zobaczyć, to nie, nie, nie będzie wiedział, co się kryje w tej treści. I również się przydaje, jeśli mamy dużo tekstu, a chcemy schować, na przykład pobraliśmy jakiś e, wycinek artykułu i sobie wklejamy do Notion. Chcemy, nie chcemy, żeby nam zajął całej strony, to możemy sobie go po prostu ukryć w takiej rozwijanej liście. Znaleźliśmy w, nasz, w internecie jakiś fajny cytat, chcemy go sobie zapisać, powiedzmy stworzyliśmy stronę z cytatami, to bierzemy sobie cytat i wklejamy. Będzie on się wyróżniał na tle tekstu. Na przykład jeśli też piszemy jakiegoś szablon wpisu na bloga i chcemy, żeby to było dobrze pokazane, no to możemy zastosować cytat. Warto jeszcze wspomnieć o takiej dalszej personalizacji, ponieważ tak jak mówiłem, możemy przypiąć naszą stronę do ulubionych, jeśli mamy już dużo takich zakładek, jak również ustawić sobie ikonkę, lista zadań. Dajmy na przykład mark jako lista zadań. Jak widzicie, będzie się wyróżniała na tle innych naszych tutaj stron. Jak również możemy dodać cover, czy to wstawić własne zdjęcie jakieś, czy zastosować takie istniejące już zdjęcia. Z kolei jeśli stworzymy nową stronę i przypniemy ją do istniejącej strony, tak jak to robiliśmy na samym początku, to automatycznie przypnie się ona na naszym dole strony, czyli powiedzmy archiwum. Tutaj będą trafiały wszystkie inne rzeczy, na przykład ukończone zadania. To jak widzicie, nasza strona się przypięła na samym końcu. Możemy oczywiście ją przenieść sobie tutaj. I na przykład jeśli wykonamy zadanie, możemy sobie wrzucić go do archiwum i wtedy wszystkie nasze zadania będą w jednym miejscu, będziemy wiedzieli, co zrobiliśmy, a co nie. W Notion możemy również osadzać różne strony internetowe, jak również dodawać filmy z YouTube'a na przykład. Utwórzmy sobie nową stronę. Ciekawe linki i wideo. I kiedy wkleimy sobie, znalazłem jakiś film na YouTubie, kiedy wkleimy ten film, to pojawia się możliwość osadzenia wideo, stworzenia zakładki lub po prostu wstawienie tego jako link. Jeśli weźmiemy osadź wideo, to pojawia nam się już nasze wideo na naszym Notion i wtedy nie musimy przechodzić na YouTube'a, tylko będzie się ładowało na naszym Notion. Z kolei jeśli weźmiemy link, na przykład z jakiejś strony i go będziemy chcieli osadzić, Bookmark to stworzy się coś takiego, czyli zaciągnie kawałek tekstu razem ze zdjęciem, a jeśli weźmiemy, osadzimy, to Notion przeanalizuje całą stronę i wsadzi ją jako całą, całą stronę na Notion. Czyli możemy sobie przejść przez cały wpis razem ze zdjęciami. To samo działa również z mapami, czyli jeśli weźmiemy na Google Maps i na przykład weźmiemy Nieporęt, osadzimy sobie ją w Notion, to będziemy mieli wycinek z mapy lub lepiej widoczne, Create Bookmark. Możemy rozszerzyć sobie taką mapę i na przykład jeśli będziemy skorzystali z telefonu, to automatycznie będzie można wziąć wskazówki do jazdy, odpalić nawigację i ruszyć do tego miejsca, które zapisaliśmy. Kolejną świetną rzeczą na Notion są tablice i różne swego rodzaju template'y, czyli boardy, listy lub kalendarz. Jeśli chcielibyśmy korzystać z kalendarza na Notion, to klikamy sobie kalendarz i pojawia się przygotowany już kalendarz z aktualną datą. Możemy tworzyć wydarzenia, czyli odebrać samochód z warsztatu. Możemy tworzyć wydarzenia, tagować je. Samochód, stworzę sobie taką kategorię jak samochód i wiemy, że trzeba go jutro odebrać. Możemy również ustawić e, ustawienia w naszym kalendarzu, czy ma się pojawiać data, czy mają się pojawiać tagi. Jeśli dodamy tutaj więcej jakichś mm, takich e, atrybutów naszego wydarzenia, możemy na przykład zrobić, kto ma odebrać. Jeśli mamy więcej osób w zespole, to możemy dodać taką osobę do zespołu, jak również możemy stworzyć sobie taką select, na przykład prywatne, podzielić sobie albo dodać jeszcze biznesowe. I wtedy będziemy wiedzieli, co z naszych wydarzeń jest biznesowym, a co prywatną rzeczą. Natomiast gdybyśmy chcieli stworzyć sobie tablicę, jest to świetne narzędzie w przypadku projektów, czy to filmowych, blogowych, czy różnego typu rzeczy. Ja sobie nazwę je wpisy blogowe. Przyda się również w życiu, jeśli mamy coś do zorganizowania. Możemy stworzyć, chciałbym napisać wpis, jak korzystać z Notion. Możemy otagować, powiedzmy będzie to wpis sponsorowany.
O, nie zapisało się. Wpis sponsorowany. Sponsorowany. Create. Możemy również sobie dodać więcej, tak jak w przypadku kalendarza. Multiselect, select taki pojedynczy, możemy na numer, ale ja chciałbym na przykład dodać datę, żeby wiedzieć, kiedy go muszę skończyć. To sobie usuńmy i chciałbym go napisać do piętnastego. Tutaj będzie treść wpisu. Również w każdej zakładce możemy też dodać. Chciałbym na przykład linki do wiedzy. Tutaj wpiszę sobie strona pierwsza. Jakąś znajdę kiedyś stronę drugą z danymi na temat Notion. I jak widzicie, po stworzeniu naszej listy wiemy, kiedy jest, do kiedy trwa, tutaj data ukończenia. Możemy również dodać na przykład link, czyli jak już napiszę taki wpis, to mogę go sobie osadzić, będę mógł wtedy, albo dodać na przykład multiselect i tutaj będzie w trakcie, ukończone i na przykład to jest w trakcie. Z kolei jeśli dodam kolejny Notion na telefonie, porady, to już nie będzie wpis tylko zwykły. I również tak na tej samej zasadzie możemy tworzyć każdy projekt. Tutaj sobie dodam oczekujące. Ja jeszcze nie rozpocząłem prac. I możemy tworzyć. To taka też tablica przyda się w przypadku naszych wydatków. Będzie automatycznie podliczało i robiło takie wszystkie automatyczne wyliczenia jak w Excelu. Na koniec pokażę Ci, jak korzystać z szablonów już gotowych od Notion. Wystarczy stworzyć sobie nową stronę i kliknąć Templates, tak jak mówiłem. Wybieramy Travel Planner na przykład, tutaj zaplanowanie podróży, co zwiedzić i Use this template. Chwilę trwa, mamy już naszą gotową, gotowy szablon, który możemy edytować w jakikolwiek sposób chcemy. Travel Dates, jest to po angielsku, dwa tysiące dwudziesty drugi. Mamy packing list, automatycznie co spakować. Pamiętajmy również, że jeśli korzystamy z Notion, to możemy Każdy tekst edytować jak chcemy poprzez kliknięcie na prawo. Możemy zmienić szybko dany segment tekstu, zmienić na to-do list, bullet list bądź różne nagłówki, a również zmienić kolor, czy to kolor backgroundu, czy możemy również zmienić kolor samego tekstu poprzez kliknięcie kolor i purple na przykład. I to tyle, jeśli chodzi o Notion. Są to takie podstawy, jak zacząć. Warto, zanim w ogóle zacznie się cokolwiek robić w Notion, zastanowić się, do czego to użyjemy, po co to użyjemy i jak będziemy tego używać. Ponieważ Notion, zaletą Notion, jak i wadą jest nielimitowane możliwości stworzenia. Można tutaj zrobić jakieś wiki, można zrobić planer wydatków, planer e, naszych nawyków, e, na przykład ku-, e, książkę kucharską, dosłownie wszystko zrobisz w Notion, tylko właśnie pytanie, co potrzebujesz tak naprawdę, żeby zaraz się nie okazało, że mogę wszystko, a nie zrobię nic. Więc zastanów się, co zrobić i wtedy siądź do tego, em, zaprojektuj swoją listę zadań, zaprojektuj swoje notatki, jak to będzie wszystko wyglądało w Notion, aby było jak najlepsze dla Ciebie, e, i żebyś dobrze z tego korzystał lub korzystała. Jeśli podobał się link, jeśli podobał się film, zostaw, e, coś po sobie, zostaw komentarz. Jeśli chcesz więcej takich tutoriali na temat Notion, to to daj znać w komentarzu. Trzymaj się.